Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony oczywiście Lisu. Ten odcinek będzie dosyć nietypowy jak na mój kanał, ponieważ przez, wiecie, całą kwarantannę, przez siedzenie w domu postanowiłem, że zacznę grać w FIFA 20 w kwietniu. Wiem, że to może nie jest najlepszy moment, żeby rozpocząć przygodę z FIFA 20 albo z Ultimate Team, ale stwierdziłem, że chcę zacząć streamować, że chcę mieć taki bezpośredni kontakt z Wami i myślę, że to wszystko się fajnie udało w kwietniu połączyć. Kto był na streamach, ten na pewno ma swoje zdanie na ten temat, więc postanowiłem też, że nagram na kanał takie podsumowanie tego, jak udało nam się zacząć, z czym zaczynaliśmy, jak zmienił się skład przez ten czas, jakie rangi FUT Champions wbiłem, jakie nagrody mieliśmy wszystkie. Takie krótkie podsumowanie, więc jeżeli ten materiał Wam się spodoba, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Jak będę widział, że jest ich dużo, to będę wiedział, że takie materiały Wam się podobają i oczywiście napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście tego typu filmy czasami na kanale, czy to takie podsumowanie tego, co się dzieje na moim koncie w FIFA, czy jakieś wymieszana piłka z FIFą, czy może po prostu FIFA czasami na kanale byście chcieli. Dawajcie znać, co o tym sądzicie. Ja jestem oczywiście otwarty na propozycje. Ten materiał wrzucam testowo, żeby zobaczyć, czy Wam się spodoba. Jeżeli tak, to wiecie, co macie robić. I tak wiem, że już się robi ciepło, bardzo ciepło wręcz. Wiem, że już powoli schodzą te obostrzenia. Od 4 maja w maksymalnie 6 osób będziemy mogli już legalnie iść na boisko bez żadnego przypału. Więc to jest bardzo fajne i mam nadzieję, że dzięki temu niedługo pojawią się również materiały z boiska. Nie wiem, jak kontuzja mi na to pozwoli, ale myślę, że coś tam damy radę nagrać, więc nie mogę się już doczekać, nie wiem jak Wy. No i oczywiście nie mogę się doczekać treningów, ligi, tego wszystkiego, ale na to pewnie jeszcze troszeczkę będziemy musieli poczekać, więc no nie przedłużam już, przechodzimy do części głównej odcinka, zapraszam do oglądania. Jeszcze na początku mam dla Was informację, że przez to wszystko postanowiłem też założyć Discorda dla widzów. Discord nazywa się Lisia Kadra i link do niego będziecie mieli oczywiście w opisie. Jeżeli ktoś chce być na bieżąco z wszystkim, mieć taki kontakt codzienny, to wbijajcie na tego Discorda, link macie w opisie. Jeżeli chodzi o mój start w FIFA w tym roku, no to zacząłem oczywiście od razu po premierze, kupiłem FIFA, zagrałem dosłownie kilka meczów i FIFA odłożyłem na bok, bo po prostu nie było czasu. Kto śledził kanał, no to widział, że były mecze ligowe, nagrywaliśmy z Lachem ciągle, dużo trenowałem bardzo wtedy, więc tak naprawdę na tą FIFA nie było za bardzo czasu i jakoś nie mogłem złapać zajawki, więc praktycznie nie grałem w ogóle w tym roku. Zacząłem teraz te kilka tygodni temu w kwietniu i tak naprawdę zaczynałem jakimś takim podstawowym składem z Premier League, tam z Maksymę na skrzydle jednym, Felipe Andersonem na drugim, mieliśmy Zumę na stoperze, Sissoko w środku pomocy i tego typu składem graliśmy na początku, więc No, skład maksymalnie za kilkanaście tysięcy monet, więc jak na ten etap gry to było naprawdę ciężko. No zwłaszcza, że jak teraz zacząłem grać, no to kompletnie nie wiedziałem, o co chodzi w tej Fifie, jakie schematy są ważne, jakie zagrania są ważne. Kompletnie nie wiedziałem, jak się gra, więc te kilka pierwszych meczów to była naprawdę katorga i myślałem, że długo z Fifą nie wytrzymam. Ale no cóż, wziąłem się w sobie dzięki pomocy widzów, dzięki rozmowie tam z PLK Damianem, dzięki temu, że pooglądałem trochę Błacha, pooglądałem Bejota, Dejmiego, no ogólnie dobrych graczy w FIFA, to troszeczkę się nauczyłem. Oczywiście moja gra to jest jeszcze daleko od jakiejś dobrej gry, ale na pewno nauczyłem się kilku fajnych zagrań i no i to granie sprawiło mi oczywiście trochę większą przyjemność już coś zacząłem wygrywać. W pierwszym tygodniu oczywiście nie udało nam się zagrać fut Champions, bo po prostu nie miałem kwalifikacji, a na tych niskich dywizjach się te kwalifikacje wbija mega ciężko, więc po prostu skupiłem się na tym, żeby zebrać trochę monet, zrobić jakieś wyzwania i oczywiście wbić je w Division Rivals pierwszą rangę, bo to gwarantowało mi wtedy trochę monet, co było dla mnie zbawienne w tym momencie. No i to był tydzień, w którym do wyzwaniach były akurat wyzwania urodzinowe i był do zdobycia urodzinowy Bakayoko, więc ja się oczywiście skupiłem na tym, żeby tego Bakayoko zrobić, bo to byłaby pierwsza taka wysoko oceniona karta w moim klubie, bo on był oceniony na 88 i naprawdę fajne statystyki miał, więc skupiłem się, żeby go zrobić. Ostatecznie zrobiłem go oczywiście, więc to był spory boost dla mojego składu. Do tego za Division Rivals wzięliśmy monety, za mecze zebraliśmy również trochę monet i udało mi się zrobić pierwsze upgrade w składzie, troszeczkę przerobiliśmy ten skład. Wyglądał on tak, że na szpicy postawiliśmy na Ben Yeddera, na lewym skrzydle kupiliśmy na pierwsze FUT Champions Limbombę w wersji, nie wiem, takiej niebieskiej, szczerze nawet nie wiem, jak ta wersja się nazywa. Na prawym skrzydle kupiliśmy Dembele, bo był nam wcześniej potrzebny do wyzwań z Bakayoko. I w środku pola kupiliśmy Dimitri Payet w wersji Scream, karta, którą bardzo dobrze kojarzyłem z FIFA 17, i De Jonga w wersji chyba 87 w Informie oraz oczywiście Bakayoko, który nas zasilił. Obronę całą wymieniliśmy praktycznie na hiszpańską, bo mieliśmy Militao, Laporte i Areole, no i na boku Semedo z drugiej strony Mendy. Z tym składem mogłem wystartować w pierwszym FUT Champions. Oczywiście nie miałem jakichś wielkich wymagań, bo nie miałem ani dobrego składu, ani jeszcze umiejętności gry w FIFA, więc nastawiałem się, że chcę wbić Silver 1, żeby po prostu mieć kwalifikację na przyszłe FUT Champions, żeby już móc otworzyć jakieś paczki za nagrody, wiecie, żeby po prostu móc inwestować te monety i robić ulepszenia w składzie, bo ten skład bardzo odstawał po prostu. Więc w pierwszy dzień zrobiliśmy bilans 4 wygrane, 6 przegranych, więc Nie najlepiej, ale zapowiadało się, że ten silver uda się wbić. W drugi dzień wbiliśmy bilans 10-10, więc no jakby było pewne już, że tego silvera wbijemy. I w ostatni dzień udało się wbić bilans 15-15, więc byłem zaskoczony, że udało się w pierwsze FUT Champions wbić Golda 3. I no nie jest to, wiecie, jakaś kozacka ranga, ale jak na pierwsze FUT Champions, jak na tak słaby skład, to bardzo się cieszyłem, bo już były jakieś piki za to, już paczka za 50 tysięcy, więc wiedziałem, że trochę monet z tego wpadnie. I powiem Wam, że byłem zdziwiony, że wbiłem tę rangę, bo naprawdę no nie za bardzo potrafiłem w tę grę na ten moment grać. Ale wydaje mi się, że to, co mi pomogło wbić Golda 3 za pierwszym razem, było to, że nauczyłem się nie denerwować grając. Ja wiem, że to jest mega trudne, mega trudne dla każdego i ja w poprzednich FIFach, jak mi się tam zdarzyło parę meczów zagrać, to no ciężko było, zawsze się wkurzałem, strasznie irytowałem, ale stwierdziłem, że jak się irytuję, to gram gorzej, nie gram racjonalnie, nie analizuję swoich błędów, tylko wszystko zrzucam na grę i stwierdziłem, że nie może tak być, że skoro pro playerzy są w stanie te błędy wyeliminować, no to ja też jestem w stanie to zrobić. Więc zacząłem się skupiać na tym, żeby właśnie eliminować te błędy, ustawiać taktykę, nauczyć się przełączania zawodników i tak dalej i z każdym meczem naprawdę było widać progres. Nauczyłem się używać L1 w obronie. No i powiem Wam, to opanowanie podczas meczów daje mega dużo, bo podejrzewam, że większość moich przeciwników się denerwowała, stresowała, że nie wbili jakiejś tam rangi albo że nie udało mi się wygrać meczu, a ja po prostu konsekwentnie, czy tam wygrałem, czy przegrałem, starałem się grać to samo. I myślę, że to jest kluczowe, nieważne jaką rangę wbijacie, to warto się tego nauczyć, bo to zawsze Wam pomoże wygrać te 2-3 mecze więcej, żeby w tych kluczowych momentach się po prostu nie spalić. Wiem, że to śmiesznie brzmi w kontekście grania FIFA, ale no wiecie, stres jest nawet w takich momentach, nawet jak się gra głupie FUT Champions. A kto tego nie miał, to niech pierwszy rzuci kamień. No ale dobra, było pierwsze FUT Champions, więc przed nami pierwsze nagrody za FUT Champions. I szczerze to myślałem, że jak wróciłem w takim momencie gry, to gra mnie obdaruje i w ogóle będę wygrany. Niestety nie było tak oczywiście. W pierwszych swoich pikach trafiłem 85 Jarsteina i 81 jakąś kartę, więc nie najlepiej. Aczkolwiek ten 85 i tak się przyda do jakiegoś SBC. Za to z paczek za Golda 3 trafiłem 3 karty ocenione na 85, bo to był Manolas, Onana i ktoś jeszcze, nie pamiętam już tej trzeciej karty, ale dzięki temu posprzedawałem ich i znowu wpadło mi kilkadziesiąt tysięcy monet i znowu mogliśmy troszeczkę ulepszyć skład. I przed drugim FUT Champions zmiany w składzie, które zrobiłem, waliliśmy Limbombę, który nie spisał się kompletnie. Za Limbombę udało nam się kupić urodzinowego Lemara, na którego namawiał mnie cały, cały czat. Drugą kartą, którą wymieniliśmy, był Payet, za niego wleciał Antoine Griezmann. Bardzo ofensywny, bardzo kreatywny zawodnik, więc liczyliśmy, że w ofensywie pomoże troszeczkę. I za De Jonga, którym grało mi się naprawdę tragicznie, najgorsza karta z całego składu, wleciał Thomas Partey w second in formie, tak mi się wydaje, chyba 88 oceniony. To były zmiany, które de facto zrobiliśmy w tym składzie i z takim składem startowaliśmy w drugim FUT Champions. Oczywiście W każdy dzień starałem się grać 10 meczów, więc zaczęliśmy w piątek. I pierwsze 10 meczów, które zagrałem, skończyłem z bilansem 2 wygrane, 8 przegranych. Był to tak tragiczny dzień, że po prostu się nie dało. Po prostu grałem dobrze, ale przegrywałem te mecze. Po prostu nie umiałem wykorzystywać sytuacji, traciłem głupie bramki i przegrałem aż 8 meczów w pierwszy dzień. Więc bałem się, że skończę w ogóle, nie wiem, że o brąz będę się bił w tych rangach. W drugi dzień udało się troszeczkę odkuć, bo drugi dzień skończyłem z bilansem 9-11, więc napawało to troszeczkę optymizmem i w trzeci dzień, nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale w trzeci dzień dobiliśmy do Golda 2, bo udało mi się zrobić bilans 17-13, więc naprawdę udało się nadrobić ten bilans, nie wiem, jakim cudem. 4 mecze z tych wszystkich przegrałem w ogóle w karnych, bo kompletnie nie umiałem ich wykonywać za dobrze i wiecie, psycha siadała, więc niestety 4 mecze przegrane w karnych, więc poczułem, że kurde, gdzieś tam o tego Golda 1 może kiedyś będzie można powalczyć, bo naprawdę w wielu tych meczach dominowałem i byłem w stanie je wygrać, no ale brakło gdzieś tam skuteczności, brakło trochę, wiecie, technicznych umiejętności. No i drugie FUT Champions Gold 2 wbity, więc jak najbardziej byłem zadowolony. I wiem, że wielu z Was powie, że Gold 3 to lepsza ranga, ale ja zawsze wolę mieć te gwarantowane monety niż liczyć, że coś wypadnie z paczki, bo wiecie, jak jest z tymi paczkami. Oczywiście w międzyczasie robiłem również różne wyzwania, między innymi swapy zacząłem robić zaraz przed ich końcem, ale chciałem się załapać na paczkę z ikoną. Zresztą sami zobaczcie, jaki był efekt otworzenia paczki z ikoną, która również miała zasilić nasz skład.
Musimy się skupić. Otwieram paczkę. Czy te 3 złote były warte otwierania Roberto Boże, Ronaldo Nazario. Jezu, lecimy z tym! Let's go, boys! Są ekrany, ej, są ekrany, boys, tak jest! Są ekrany. O Jezu, Argentyna! Maradona! Powiedz, coś innego? Ej, też dobrze, czy źle? Ja nie wiem, czy dobrze. Ja nie wiem, czy dobrze, to jest dobra karta?
No, więc sami widzieliście Riquelme, przez ułamek sekundy myślałem, że to będzie Maradona, no ale niestety nie jest to najlepszy traf, nie jest to też najgorszy traf, mogło być dużo gorzej, ale widziałem, że na przykład Bejot nim gra, więc wydaje mi się, że da się go wkomponować do składu i tam przez te 60-70 minut w meczu da się go mimo wszystko dobrze wykorzystać. Fajne strzały ma, nieźle się nim gra. Mieliśmy drugie FUT Champions, więc pora na drugie nagrody w FUT Champions i tutaj byłem ultra zaskoczony, bo otwieram pierwszy pik, a zresztą sami zobaczcie, jak wyglądały te piki.
No właśnie, w pierwsze FUT Champions gra mnie nie wynagrodziła, więc wynagrodziła mnie w drugie. Trafiony Aubameyang, oceniony na 90. I to chyba najlepsza karta trafiona w ogóle ever przeze mnie. Podjarałem się, bo zawsze jak grałem na tą kartę, no to no byłem miażdżony, miażdżony byłem po prostu. Więc się cieszyłem, że ją trafiłem, aczkolwiek jak wrzuciłem go do składu, no to te pierwsze mecze to taki drewniany klocek troszeczkę, ale stwierdziłem, że trzeba trochę meczów zagrać, zobaczyć i przyzwyczaić się do danej karty, żeby wydać na nią osąd. Oczywiście trafiając Aubameyanga chcieliśmy go wepchnąć do składu, więc zapowiadały się kolejne zmiany w składzie, zwłaszcza że odłożyłem wszystkie paczki, jakie miałem możliwość, bo w piątek ruszały Team of the Season so far, więc chcieliśmy otworzyć jakąś kartę Team of the Season i zrobić po prostu ulepszenia w składzie, wiedząc, że wszystkie ceny kart spadły. Pierwsze, co zrobiłem, to otworzyłem wszystkie paczki. Udało nam się nawet trafić Totsa. Ja się podjarałem oczywiście, bo wyskoczyła mi Anglia, myślałem, że to będzie Gomez, ale okazało się, że to był Kirk, taki skrzydłowy, więc no nie było szału, ale zawsze było fajnie trafić Totsa w ten pierwszy dzień jako taka, wiecie, inauguracja. Oprócz tego udało się trafić jeden walkout, to był chyba Vertonghen, o ile dobrze pamiętam, Vertonghen, o ile dobrze pamiętam, więc zawsze trochę monet wpadło. I zmiany w składzie, które wpadły na trzecie FUT Champions, to żeby połączyć Aubameyanga, kupiliśmy Kante do składu. Oprócz Kante starczyło nam również monet na Rafaela Varana, którego wrzuciliśmy za Edera Militao i zapomniałem Wam wcześniej powiedzieć, że chyba tydzień przed w którejś z paczek od EA trafiłem Oblaka, więc on wylądował w naszej bramce zamiast Areoli, który był wcześniej. I Oblak jest z nami do tej pory, do trzeciego FUT Champions. Trzecie FUT Champions startowałem takim składem i już byłem pewniejszy siebie, już znałem więcej mechanizmów gry, już znałem dragbacki, już znałem ball rolle, fake shoty, strzały po krótkim słupku, więc już się troszeczkę nauczyłem tej gry i byłem pewniejszy siebie i naprawdę w wielu meczach dominowałem rywali, naprawdę w wielu meczach przegrałem, w meczach, w których zasłużyłem na wygraną, tak mi się wydaje, że gdzieś tam brakło skuteczności, gdzieś tam brakło szczęścia, ale naprawdę to już widać było, że te bramki nie były z przypadku, że często były wypracowane. No i też dochodziłem te pierwsze kilka meczów tym Aubameyangiem, mi się troszeczkę źle grało. Riquelme na początku też troszeczkę źle, ale jak zagrałem już nimi kilkanaście meczów, to naprawdę bardzo spoko współpracowali. Zresztą naoglądałem się wtedy przez weekend streama Błacha i naprawdę bardzo dużo rzeczy wyciągnąłem po prostu oglądając jego mecze w FUT Champions, więc polecam Wam taką analizę, jeżeli chodzi o FIFOwe granie. No i moje trzecie FUT Champions skończyłem również na Goldzie 2. Również z bilansem 17-13 zakończone, ale tak jak Wam mówię, naprawdę już było dużo, dużo więcej tych meczów, w których ja dominowałem, w których sprawiałem, że ludzie wychodzili, że robili rage quity, że wygrywałem 5-0, więc myślę, że jest potencjał, że ten Gold 1 w tej FIFA jeszcze wbije. Elitę raczej nie, bo i nie nadrobię składu i umiejętności, które mają chłopaki, którzy grają od od miesięcy, o ile nie od lat, licząc poprzednie FIFA, ale myślę, że Gold 1 w tym roku jest realny do zrobienia. Jeżeli chodzi o zmiany w składzie, to na sam koniec w sumie perełka, bo na jednym ze streamów ostatnio w weekend któryś z widzów napisał mi, żebym zrobił złotą wymianę na koniec streama i mówię wtedy, dobra, dobra moi kochani, to zrobię jedną wymianę tak na koniec, na pożegnanie. No i zobaczcie sami, jaki był efekt tego.
Są ekrany, ej. Ej, walkout! <laughs> Ha! Let's go! Co będzie? Brazylia. SPD, Fernandinho, Casemiro! <laughs> Co jest? Co jest? Wymiana złota! Co jest? Co jest? Złota wymiana! What the fuck? Kto mi napisał, żeby zrobić złotą wymianę? Kto mi napisał, żeby zrobić złotą wymianę? What the fuck?
Co tam się do końca wydarzyło, jak sami widzieliście, Tots Casemiro wypadł mi z złotej wymiany, więc dziękuję widzowi, który mi napisał, żebym zrobił tą wymianę. Jeszcze go za bardzo nie testowałem, możliwe, że zagram nim w najbliższym FUT Champions. Oprócz tego, jeszcze z takich fajnych zagrań, które zapisałem sobie, udało się strzelić bramkę fake shotem. Po prostu ja wiem, że w tej grze się zdarzają wylewy i tak dalej, ale to była po prostu najśmieszniejsza akcja chyba, jaką kojarzę, żeby strzelić w ten sposób bramkę. Sami sobie zobaczcie, jak to wyszło. No właśnie, różne rzeczy się w tej Fifie dzieją, różne rzeczy się dzieją na streamach również. Jeżeli chcecie zobaczyć nagrody za trzecie FUT Champions, to wbijajcie dzisiaj na streama o 18 na Twitcha. Będziemy sobie wszystkie paczki otwierać. Wbijajcie również w weekend, będziemy grać FUT Champions i dawajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście, żeby od czasu do czasu tego typu materiały na kanale się pojawiły. Oczywiście kanał wciąż pozostaje piłkarski, wciąż będą głównie piłkarskie materiały, ale jeżeli chcielibyście taką Fifę od czasu do czasu jako odskocznia, to dawajcie znać w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę, ja będę widział wtedy, że to Wam się podoba. A teraz już zachęcam do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I widzimy się w niedzielę o 11 pod kolejnym materiałem, tym razem piłkarskim. Do zobaczenia. Siema.